zastanowił, co mówisz, bo pewnego dnia możesz się zderzyć z tirem i zobaczysz, no.
pedofilem. Tak?
Uważaj, co mówisz
No ty też możesz,
O!
na live.
a ty się możesz, a ty się możesz zderzyć z pociągiem.
No, rozjedzie mnie tirem, o na Boga świętego. Patrzcie się, jaki po...
No.
A ty się możesz z pociągiem zderzyć.
Poczekaj, spokojnie. Miro, ty mówisz, że pedofilia,
Nie wyzywaj kogoś od pedofilii i uważaj, co mówisz, bo ja
pedofilia dwudziestu
No jesteś pedofilem, przecież sam
do takich rzeczy nie
osób jest dzisiaj w
mówisz
mówię na live'ie.
naszym kościele.
o sobie, że jesteś pedofilem. Przecież mówisz, że jesteś
Poczekaj, poczekaj,
Nie, nie.
pedofilem, sam mówisz.
Ojciec.
Ja mówię, że w kościele rzymskokatolickim jest pedofilia, bo jest.
Miro, a,
Przecież, no przecież
A,
Taka jest
a u ciebie nie ma
mówisz, że jesteś pedofilem.
prawda.
pedofilii w
Wszyscy
a poza
twoim
słyszą, że jesteś
już nie ma, nie?
kościele, w
pedofilem. To o co
Poza już
Francji w
Ja nie
ci chodzi?
dworach?
jestem w kościele
nie ma.
To jest pedofilia, a tu nie ma.
katolickim, wy jesteście w kościele katolickim.
No to nie gadaj na kościół, to cię gówno to powinno interesować, chłopie.
Przecież mówisz, że jesteś pedofilem, o co ci chodzi? O co ci chodzi?
Jesteś prymitywem po prostu dla mnie.
Nie prymitywem, tylko wy nie umiecie, wy nie, wy nie rozumiecie słowa
Jesteś prymitywny, chłopie, doczytaj sobie, co to jest
To jeżeli
Bożego. Z wami nie można
bałwochwalstwo.
twierdzicie, jeżeli
porozmawiać.
Jesteś prymitywny.
twierdzicie, że Miro jest prymitywem, to podajcie swoje argumenty, dlaczego Kościół jest ustanowiony z, z, z Chrystusa.
A co, masz ten problem, że jest
Bo ma prymat świętego Piotra.
Powiedział.
ustanowiony przez Chrystusa, kobieto?
Gdzie tak Chrystus powiedział? Poda,
Na łeb ci
Ma prymat świętego Piotra.
pokażcie mi cytat z Biblii, gdzie Chrystus